Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silniku Mitsubishi. Jedziemy dalej. Silnik Mitsubishi 1.5 mivec o mocy 109 koni mechanicznych, oznaczony symbolem 4A91. Występował w takich autach jak Mitsubishi Colt szóstej generacji, Mitsubishi Lancer ósmej generacji czy Smart 44. <clears throat> Podobnie jak poprzednik, 4 cylindry, 16 zaworów, wtrysk wielopunktowy, rozrząd na łańcuchu, oleju wchodzi około 4,2 litra, 5W30, wymiana co 20 tysięcy lub co roku. Silnik niepolecany do instalacji gazowej, aczkolwiek jest sporo silników jeżdżących na tej instalacji. Tutaj pamiętajmy o regularnej regulacji zaworów. <clears throat> Co do samego silnika, tak jak poprzednik, jest to wspólna konstrukcja z Daimlerem Chryslerem. Co do zalet tego silnika, dosyć dobra dynamika, elastyczność tego silnika, rozrząd na łańcuchu, bezobsługowość. <clears throat> Tutaj dosyć małe spalanie jak na moc tego silnika, bezawaryjność, trwałość konstrukcji. Co do wad, tutaj podobnie jak w przypadku poprzednika, problemy z układem elektrycznym, z cewkami zapłonowymi, z alternatorem, konieczność regulacji zaworów, jeżeli będziemy mieli zasilanie instalacją gazową. Ogólnie jednostka bezawaryjna, trwała, nie sprawiająca jakichś większych problemów. Poza regularnym serwisowaniem <laughs> raczej większość użytkowników jest zadowolona z tego silnika, także tak to wygląda w przypadku silnika 1.5 Mitsubishi mivec. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do następnego odcinka, pozdrawiam, do zobaczenia.